Święta Faustyna Kowalska urodziła się w tysiąc dziewięćset piątym roku w Głogowcu w Polsce. Już od najmłodszych lat wyróżniała się pobożnością i pragnieniem życia dla Boga. W wieku siedemnastu lat wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Ma-, Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia w Warszawie, gdzie rozpoczęła życie zakonne pełne modlitwy i pokory. Najbardziej znana jest ze swojego dzienniczka, w którym spisywała objawienia i wizje, jakie otrzymywała od Jezusa. To w nim Jezus powierzył jej misję głoszenia światu swojego miłosierdzia oraz ustanowienia święta Miłosierdzia Bożego. Święta Faustyna zmarła w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w Krakowie w Łagiewnikach, pozostawiając po sobie głębokie świadectwo życia w wierze, zaufania Bogu i pełnego oddania Bożemu miłosierdziu. Została kanonizowana przez papieża Jana Pawła drugiego trzydziestego kwietnia dwutysięcznego roku, a jej wspomnienie obchodzimy piątego października. Święta Faustyna jest patronką Miłosierdzia Bożego, a jej życie i przesłanie inspiruje ludzi do zaufania Bogu, modlitwy i czynienia dobra.